Chwila. Okej.
Chciałbym dzisiaj mówić o pewności. Chciałbym mówić o pewności, która płynie ze zrozumienia tajemnicy Pana Boga. W Nowym Testamencie mamy kilka takich historii, historii osób, których wiara zwróciła uwagę Pana Jezusa. Jest mowa o setniku rzymskim, który mówił: Panie Jezu, nie przychodź do mnie, wystarczy, że powiesz tylko słowo. Zdumiał Pana Jezusa, nie spotkał czegoś takiego obok. Przyszła do niego pewna kobieta, kobieta kananejska. I to jest jedyna osoba, której Pan Jezus powiedział nie. A jednak otrzymała to, po co przyszła. To są takie historie, które warto studiować, warto się na nich zatrzymać i przyjrzeć im się z bliska. Bo jeżeli jest coś w stanie zwrócić uwagę Jego, to znaczy, że w tym coś jest. I mogę coś wziąć do mojego życia z każdej z tych historii. I dzisiaj chciałbym przypomnieć, odświeżyć historię człowieka, który swoim zachowaniem zaskarbił sobie uwagę Pana Boga, a konsekwencje skutkują do dzisiejszego dnia. W liście do Kolosan napotkałem taką wypowiedź apostoła Pawła. Ona w ogóle stała się, nie wiem, podstawą tego mojego dzisiejszego zwiastowania.
Kolosan 2:2. Zależy mi, by ich serca doznały zachęty i by zjednoczeni w miłości zmierzali do wszelkiego bogactwa, całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia do dogłębnego poznania tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. Pan Jezus jest tym, który pokazał nam prawdziwe serce Pana Boga, jakim On tak naprawdę jest, jakim On był, jakim On jest, poprzez miłość, którą okazał każdemu z nas. I doświadczenie tej miłości potrafi nam pokazać, czy ja mogę być w tym bezpieczny, czy nie. Czy ja mogę być w nim bezpieczny, czy nie. I chciałbym przybliżyć krótką historię. Ja ją tylko rozpocznę, później ją skomentuję, ale historia, która jest zapisana w Starym Testamencie. Historia pewnego człowieka i pewnego wydarzenia. W Księdze Rodzaju w 22 rozdziale jest zapisana ta historia.
Zmieniło się to.
Nie lubi mnie. Jest dobrze.
A, dobrze.
22 rozdział Księgi Rodzaju i tam jest zapisane tak. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Zwrócił się do niego: Abrahamie, a on zaś odpowiedział: słucham. Wtedy usłyszał: weź proszę swego syna, swego jedynaka, którego tak kochasz, Izaaka, i udaj się do ziemi Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, którą ci wskażę. Abraham wstał więc wcześnie rano, osiodłał swego osła, wziął ze sobą dwóch służących i syna Izaaka. Przygotował drewno do ofiary całopalnej i wyruszył w drogę do miejsca, które wskazał mu Bóg. Może do tego miejsca. Niesamowita historia. Za każdym razem, jak odświeżam sobie tą historię, to myślę sobie tak. W tym człowieku nie widać jakiegokolwiek strachu, jakiejkolwiek niepewności. Jak się czyta tą historię, można ją czytać wielokrotnie, tam nie ma jakiegokolwiek strachu i cienia niepewności w zachowaniu jego, w zachowaniu Abrahama. Nie padają tam jakiekolwiek słowa z ust Abrahama. I co to teraz będzie? Co ja teraz zrobię?
Nie ma wzdychania. Po prostu nie ma czegoś takiego. Oprócz tego, że Abraham nie wypowiada, w cudzysłowie powiem, takich głupot, które diabeł podszeptuje człowiekowi w każdej stresującej, trudnej sytuacji i podważa jego wiarę, podważa jego, nie wiem, miejsce, w którym jest. To, co doświadczył wcześniej, to, co widział, to, co przeżył, to jeżeli jakiekolwiek myśli pojawiają się w jego głowie, to w tej historii jest jeden wydźwięk, jest cisza. Nie przechodzi to przez jego usta, nie wypowiadają tego jego usta. Abraham milczy. Oprócz tego są dwie bardzo ciekawe wypowiedzi w całej tej historii, które wrzuca tutaj Abraham. Między innymi w pewnym momencie, kiedy widzi już tą górę, którą Bóg mu pokazał, że to tam ma być, mówi do swoich dwóch służących, którzy idą razem z nimi, mówi: słuchajcie, zostańcie tutaj, a my idziemy, załatwimy tam sprawę, a potem wrócimy do was. Zanim cokolwiek się dzieje, on oczekuje, spodziewa się efektu końcowego tej historii. Niesamowite to jest. Dalej, kiedy jego syn pyta go: ojcze, słuchaj, no mamy drewno, mamy wszystko, co tu jest potrzebne, no ale gdzie jest ofiara? On znowu mówi coś. Bóg sobie upatrzy jagnię na ofiarę całopalną, mój synu. Niesamowita historia. Jak ją czytam raz za razem, raz za razem, to widzę człowieka, który co? Po prostu ufa bezgranicznie. Po prostu ten człowiek naprawdę ufa Panu Bogu. Jeśli on go wysyła, rozkazuje mu coś zrobić, to Abraham wie jedną rzecz. Nie może go spotkać nic złego. Nie ma takiej opcji w jego rozumieniu, że może go spotkać cokolwiek niewłaściwego, coś złego. Ten człowiek ufa Panu Bogu. Niesamowite to jest. A nawet myśl, jeżeli wyrodzi się jakaś w jego głowie, to nie przechodzi to przez jego usta. Po prostu jego usta są zamknięte. Niesamowicie rezonuje mi to z tą wypowiedzią Pawła, kiedy mówi o całkowitej pewności, która płynie ze zrozumienia. Ze zrozumienia tajemnicy Pana Boga. Widać to niesamowicie u Abrahama. Kiedy czytam tą historię, to zaczynam rozumieć, dlaczego Pan Bóg tak docenił Abrahama. Jego wiara była niesamowita. Nie ma krytyki, nie ma nieufności, wątpliwości. Nie ma tych rzeczy. W ogóle nie można zobaczyć tego w tej historii nigdzie. Abraham zachowuje się jak dziecko, które bezgranicznie ufa swojemu ojcu. Zanim dokonało się dzieło krzyża, zanim dokonało się dzieło krzyża, kiedy my mogliśmy zobaczyć miłość Ojca do nas, to Abraham stanął jakby w naszym miejscu i był w stanie zobaczyć Boga, który jest tak dobry, że nawet jak słyszy coś tak trudnego, jak on usłyszał, to nie może się zdarzyć nic, co by go dotknęło, co by go zraniło, co by było po prostu pozbawione tej miłości. Niesamowite to jest. Jak dziecko bezgranicznie ufające Ojcu. Abraham pomimo całej tej sytuacji nie postępuje według, można powiedzieć, tego, co widzą jego oczy. Według ludzkiego myślenia, które często człowiekowi towarzyszy w ekstremalnie trudnych sytuacjach. U Abrahama było inaczej. Przesadzam. Kiedy patrzymy na tą historię i na fragmenty z Bożego Słowa, czytamy tak. Ta historia zaczyna się takim stwierdzeniem. Werset drugi. Weź proszę swojego syna, swego jedynaka, którego tak kochasz, Izaaka, i udaj się do ziemi Moria. Złóż go tam w ofierze na jednej z gór, którą ci wskażę. To świadectwo zachowania Abrahama było tak mocne, że mija 1000 lat. I w wyniku tego, co tam się wydarzyło, Salomon postanawia zbudować świątynię. Gdzie? Dokładnie w tym miejscu. Jak patrzymy do Księgi Kronik 3:1, to jest napisane tak. Salomon zaczął zatem budować świątynię Pana w Jerozolimie na górze Moria, w miejscu, gdzie ukazał się on jego ojcu Dawidowi. To było tak mocne, to było tak wyraźne. I myślę, że dalej to rezonuje w moim sercu na pewno, że to zachowanie Abrahama było wyjątkowe i Bóg to wyłapał, Bóg to wychwycił. I dlatego Abraham znalazł miejsce w historii Bożych mężów. Niesamowite.
Na koniec tej historii wyjątkowe słowa, które odkrywają przyszłość. Przysięgam na siebie samego, oświadcza Pan, ponieważ nie odmówiłeś mi swego syna, swego jedynaka, będę ci szczególnie błogosławił i obficie rozmnożę twoje potomstwo, niczym gwiazdy na niebie i niczym piasek nad brzegiem morza. Twoje potomstwo zwycięży swoich wrogów. Wtedy też w potomstwie błogosławić się będą wszystkie narody ziemi za to, że mi byłeś posłuszny. Ciekawe słowo. Na koniec tej historii pada obietnica, którą Bóg wypowiada. A w tle jest cała ta historia Abrahama, który zachował się w taki sposób, który zrobił wrażenie na Panu Bogu. Apostoł Paweł w liście do Galacjan tłumaczy tą obietnicę. I chciałbym to przeczytać, bo jest to ciekawe. Paweł odnosi się do tej obietnicy, którą Pan Bóg dał Abrahamowi i mówi tak. List do Galacjan 3,16 mówi tak. Odnosząc to do Abrahama, trzeba zauważyć, że otrzymał on obietnicę dla siebie i swego potomka. Słowo bowiem potomstwo użyte w obietnicy występuje w liczbie pojedynczej, a nie mnogiej. Chodzi więc o potomka jednego, a nie wielu. A tym potomkiem był Chrystus. W Ewangelii Łukasza też mamy takie słowo. Pierwszy rozdział, 54, 55 werset, jest tam napisane tak. Łukasz pisze. Ujął się za swoim sługą Izraelem, okazał miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. I próba pewnego komentarza. Co jest źródłem błogosławieństwa dla mnie? Naród? Paweł tłumaczy. Współczesny Izrael? Nie. Paweł mówi potomek. Źródłem błogosławieństwa dla nas jest potomek. Jest Jezus. Kto jest źródłem błogosławieństwa dla wszystkich narodów ziemi? Naród? Potomstwo Abrahama? Nie. Paweł tłumaczy potomek. Jeden. Jezus. Kto jest źródłem błogosławieństwa dla samego narodu Izraela?
Jeden potomek. Jezus. Kiedy czytamy te fragmenty, chyba wszystkie polskie przekłady używają wszędzie słowa potomstwo w liczbie mnogiej. I powiem tak, że to może być mylące. Nawet sobie pozwoliłem posprawdzać te miejsca, popatrzeć, jak to w Grece jest, jak to w hebrajskim jest napisane. Tam wszędzie jest użyte słowo potomek. We wszystkich tych fragmentach, gdzie jest odniesienie do potomstwa Abrahama, w oryginale wszędzie jest mowa o potomku, o jednym. Błogosławieni jesteśmy w kim? W potomku. Paweł to tłumaczy. W jednym, nie w wielu, jednym, w Chrystusie. Niesamowite to jest. W innym miejscu, w liście do Rzymian, jest napisane tak. Z nimi, czyli z Izraelitami, łączy się usynowienie, chwała, przymierza i nadanie prawa, służba przy ołtarzu oraz obietnice. Do nich należą ojcowie i z nich według ciała wywodzi się Chrystus stojący ponad wszystkim, Bóg błogosławiony na wieki. W liście do Galacjan mówi, to natomiast, że prawo nikogo nie usprawiedliwia przed Bogiem, jest rzeczą oczywistą. Czytamy przecież, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Tymczasem w prawie nie chodzi o wiarę. Raczej żyć będzie ten, kto przestrzega przykazań. Chrystus natomiast wykupił nas od przekleństwa prawa przez to, że zamiast nas stał się przekleństwem, zgodnie ze słowami przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie. Wykupił nas, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan, tak abyśmy obiecanego ducha otrzymali dzięki wierze. Wykupił nas, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie, nie w narodzie, nie w potomkach, ale cały czas Paweł pokazuje to w potomku. Jak czytamy w hebrajskim te wszystkie fragmenty, jak czytamy w Grece te fragmenty, tam wszędzie jest mowa o potomku. Potomku. W polskich przekładach tego nie ma. Wszędzie jest potomstwo, nasienie. I można odnieść wrażenie, że oczy nasze są kierowane na Izrael. Tu jest mowa o kim? Błogosławieństwo jest w jednym, w Chrystusie, w potomku. Takie rozróżnienie.
Jakie to niesie dalekosiężne konsekwencje? Bo to też jest ciekawe. Teraz nie ma znaczenia, pomyśl o sobie, z jakiego narodu, z jakiego ciała się wywodzisz. Mój ojciec, dziad i pradziad byli Polakami, więc kim ja jestem? Pomyśl, bo to niesie za sobą konsekwencje. Apostoł Paweł mówi fajną rzecz. Pozwoliłem sobie na takie moje wtrącenie, ale mówi tak. Nie ma już znaczenia, czy ktoś jest Żydem, Grekiem, czy Polakiem, niewolnikiem czy wolnym, mężczyzną czy kobietą. Wszyscy jesteście jednością w Chrystusie. Patrzcie, niesamowite konsekwencje. Jakie jest nasze dziedzictwo i czyimi potomkami jesteśmy. Nie ma już znaczenia, czy ktoś jest Żydem, Grekiem, czy Polakiem, niewolnikiem czy wolnym, mężczyzną czy kobietą. Wszyscy jesteśmy jednością w Chrystusie Jezusie. To taka dygresja do niedawnych wyborów, gdzie się kłóciliśmy o różne rzeczy. Jesteśmy Polakami. Utożsamiamy się z tym narodem, mieszkamy tutaj. Ale potomka mamy jednego. We wszystkich takich zawirowaniach polityczno-społecznych pomyśl o tym. Wywodzisz się od jednego. Dlaczego? Paweł 2,20 list do Galacjan mówi: jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem. Żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Tego urodzonego z kobiety człowieka, można powiedzieć, nie ma, on umarł. W tym zanurzeniu, w chrzcie powstał do życia nowy człowiek. Jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem, żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Więc nie ma znaczenia, czy ktoś jest Żydem, Grekiem, czy jest Polakiem. Patrzcie, coś uległo zmianie, o czym tutaj Paweł pisze. Przykład Abrahama jest czymś ponadczasowym. Jego historia wykrzykuje coś w naszą stronę. Tak ma wyglądać twoje zachowanie względem Pana Boga. To, co Abraham zrobił, kiedy zabrał swojego syna i udał się na górę Moria, ta historia krzyczy do nas. Tak masz się zachowywać względem Pana Boga, bo to zachowanie Jemu się podoba.
Jakie zachowanie? Bezgraniczna ufność, pewność, jak pozwoliłem sobie zatytułować dzisiejsze kazanie, pewność. Abraham miał taką pewność. Jeszcze zanim dzieło krzyża się dokonało, Abraham miał pewność, że nic złego nie może się stać. A nawet jeśli by Izaak, jego syn, został tam zabity, to Bóg ma moc go wzbudzić z martwych i tak wrócą razem, i tak wrócą razem. Nie ma innej opcji. Niesamowite. Tak ma wyglądać moja wiara, tak ma wyglądać twoja wiara, bo to zachowanie Panu Bogu się podoba. Paweł mówi o całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia do dogłębnego poznania tajemnicy Boga, to jest Chrystusa. Paweł mówi o całkowitej pewności płynącej ze zrozumienia. To jest zachowanie, które Panu Bogu się podoba. Abraham zobaczył w Bogu coś, co my zobaczyliśmy w Chrystusie, a on tego nie miał okazji zobaczyć jeszcze. Ale udało mu się to w Bogu zobaczyć. On to odkrył pierwszy. Wyjątkowy. Czy mogę wykształcić w sobie pewność w przewidywalność Pana Boga? Czy Pan Bóg jest chaotyczny, czy jest przewidywalny? Czy ciągle zmienia i nigdy nie wiadomo, co to będzie, jak to będzie? Czy Pan Bóg jest przewidywalny? Czy Pan Bóg jest przewidywalny? Pan Bóg jest przewidywalny. Dlaczego? Bo On mówi i tak robi. Bo tak jest napisane i tak się dzieje. On tego nie zmienia. Możemy być pewni, że Pan Bóg jest przewidywalny w tym, co zamierzył, w tym, co robi, w tym, dokąd nas prowadzi. Jest przewidywalny. Dlaczego? Bo On nie cofa swojego słowa, nie wycofuje się z tego, co mówi. Jest prawdomówny i trzyma się swojego słowa, stoi za swoim słowem. To jest niesamowite dla nas. Trzyma się swojego słowa, jest niezmienny. Drogi przyjacielu, jeśli słuchasz o tym, słuchasz o takim żywym, prawdziwym Bogu, który zwraca uwagę na człowieka, na jego wiarę i wiara potrafi zrobić na nim wrażenie, to chcę ci powiedzieć, że taka wiara może być i twoim udziałem. Również i ty możesz wyciągnąć swoją rękę i doświadczyć czegoś takiego. Boże Słowo mówi, że tak Bóg umiłował wszystkich ludzi, cały świat, że swojego Syna dał na śmierć. Ale wielu ludzi doświadcza grzechu, który jest tym, co oddziela ich od Pana Boga. Ale Pan Bóg wymyślił swój sposób. Posłał swojego Syna.
Żeby tą przepaść zniwelować, żeby na nowo nawiązać kontakt z ludźmi, a ludzie, żeby mogli nawiązać kontakt z Nim. Ale nie wystarczy o tym wiedzieć. Wielu ludzi w naszym kraju o tym wie. Nie wystarczy o tym wiedzieć. Paweł mówi, kto w sercu uwierzy i wypowie ustami, będzie zbawiony. Możesz to zrobić dzisiaj. Dzisiaj, teraz. Możesz zmienić się twoje życie również. I możesz doświadczyć tego czegoś i stać się potomkiem <laughs> tego jednego, Jezusa. I już nic nie będzie tak, jak było wcześniej. Do tego Cię zapraszam. Kształtujmy w sobie wiarę Abrahama. <laughs> Niesamowity człowiek. Niesamowity człowiek. Zanim dokonało się dzieło krzyża, które nie pozostawiało cienia wątpliwości, że Bóg kocha naprawdę człowieka. Abraham to rozpoznał. Zobaczył to. W jaki sposób to zobaczył? I kiedy Pan Bóg powiedział, dzisiaj sprawdzam, to w Abrahamie nie było cienia wątpliwości, a było w nim jedno. PEWNOŚĆ. Ty też możesz mieć tą pewność. Ty też możesz mieć tą pewność. Jeśli masz jakieś pytania, potrzebujesz odpowiedzi na nie, przyjdź, napisz, zadzwoń. Zapraszam Cię na spotkanie Kościoła w Drodze. Spotykamy się w niedzielę, w środy. Już teraz zapraszam na kolejne spotkanie Kościoła w środę. Będziemy mówić, będziemy rozmawiać, w jaki sposób radzić sobie ze stresem. Bardzo praktyczne rzeczy. Już teraz zapraszam Ciebie i Kościół w Drodze. Środa, godzina 18:30. Amen.